Hej wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałabym nagrać dla Was filmik pod tytułem Ulubieńcy grudnia 2016 roku. No, mam nadzieję, że Wam się spodobają, ponieważ to nie jest tak dużo rzeczy, które no, było tak jak inni mieli youtuberzy, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. To może bez przedłużenia zaczynajmy. Pierwszą kategorią dam Wam dwa kremy, które już właściwie mam koniec ich, ale są to kremy z Nivei. I to jest na żel, to jest na noc. I powiem Wam, że one są bardzo dobre, jak no, mi się one bardzo podobały i one dla mnie naprawdę działają. Już wczoraj właściwie skończyłam, więc mogłabym nagrać nawet projekt tylko. Ale spróbuję nagrać w następnym filmie coś innego o tych kremach. Te kremy są bardzo dobre i one są nawet bardzo tanie. Kupiłam je na promocji tutaj u mnie we Szwecji w Olense. No i są bardzo dobre. Jeżeli chcecie coś powiedzieć o nich albo macie jakieś inne kremy na noc i na żel do polecenia, to dajcie w komentarze, zostawcie komentarze po prostu. Drugim takim kosmetykiem może, lub nie kosmetykiem, jest to taki lakier, który dostałam go od mojej koleżanki z pracy. Jest to taki pokoju. Akurat mam je na paznokciach, przepraszam za nie, ale no. To jest bardzo ładny. Mam jeszcze taki jeden inny kolor, ale ten bardzo ładnie mi się podobał. I on jest bardzo ładny na paznokciach. Jest to firma Iguan i kolor to 3516 Almangin. Taki kolorek, nie wiem, czy zobaczycie. No. Jak coś, to może poklikuję wam, jeśli wam się spodoba. Drugi to jest taki krem BB z Garniera i jest to po prostu like, który o, mam go na cały żel i on, powiem wam, że on nie trzymie, on tak cały żel, 24 godziny, a myślałam, że będzie, ale on utrzymie się naprawdę jak zaczynam rano, to dopiero przez może, do czwartej, więc on tak nie za bardzo dobrze kryje, można powiedzieć. Ale jest dobry, używam tylko go, nie mam żadnych innych podkładów czy czegokolwiek. Do tego mam taki pędzelek, który sobie zakupiłam. O. Nie ma firmy, więc nie wiem, co to za pędzelek jest. Kupiłam go z chińskiej strony.
I do tego mam jeszcze taką szminkę. Jest to Rose à la Verge. Nie wiem, coś takiego. Poklikuję wam to. I jest to firma Technic. Jest to taka czerwona, można powiedzieć, ale to nie jest czerwony kolor, tylko taki róż, można powiedzieć. Widzicie? I on ma takie drobinki, takie błyszczące się drobinki, więc może tego nie zauważycie. O. Ale coś takiego ma. Później mam jeszcze moją ulubioną świeczkę, która jest na świerka akurat tylko. Ja ją zabalam tylko w świerka. I to nie jest żadna Kengi, tylko zwykła, nie wiem, świerka Starlight o zapachu żurawiny. Przecudowny zapach. I ostatnie, co mi zostaje, są to perfumy. Mam tutaj cztery perfumy, które są dwie z Victoria's Secret, a dwie inne. Zacznijmy już od Victorii. Są to dwie mgiełki. Jedna jest to Midnight Exotic, to chyba kiedyś pokazywałam w kilku poprzednich filmach, więc jak coś, możecie tam wejść, zobaczyć. A druga jest to Mango Complexion. Coś takiego. Się odbija światło mi tutaj. Przepraszam. Są one dobre, nie wytrzymują się długo na ciele, ale mogą się trzymać. Następnie mam tutaj dwie takie zwykłe. Ta też jest z Victorii, nawet nie wiem. Ona jest z Victorii i jest to Such et Flirt. Nie widzicie tego napisu, jest on taki bardzo złoty, ale jasny. Jeśli będzie wam się podobał, to mogę, no, pokazać wam w filmiku innym. I ostatni film, perfum jest to z Yves Rocher, firma Yves Rocher, i jest to nazwa Evidence, Comme une Evidence, coś takiego. Też nie możecie zobaczyć nazwy. Jest to bardzo lekka i prawie już ściera się napis.
Przepraszam, nie powiem wam zapachu, ponieważ jestem trochę przeziębiona, więc nie znam zapachów w ogóle. Jeśli skojarzy się wam są jakieś zainteresowane o nazwy na przykład lakieru, czy perfumu, świec albo kremu, to dajcie znać w komentarzach, to napiszę wam nazwę. No i jeśli podobają wam się moje takie ulubience, to dajcie kciuk w górę, będzie mi bardzo miło i motywuje do następnych filmików. Chociaż na razie nie mam tak dużo subskrypcji ani komentarzy, więc sobie sama nagrywam. Ale mam nadzieję, że wam się to spodobało, no i że wam się spodobało i że będzie miłe komentarze zostają. Dajcie kciuk w górę, zostawcie komentarze i do następnego filmiku. Pa!